Witajcie. Chciałbym dzisiaj w ramach rozważania na dzień dobry poruszyć taki temat bardzo niepoprawny politycznie, a także bardzo przepraszam wszystkich, którzy się poczują urażeni. Mianowicie zniewieścienie. Kilka takich miejsc jest w Biblii, gdzie pojawia się zniewieścienie. No i zawsze, słuchajcie, jest czymś negatywnym. Przeczytajmy Jeremiasza, piętnasty, pięćdziesiąty rozdział, trzydziesty siódmy werset. Miecz przeciwko jego rumakom i wodzom wojennym, przeciwko całej mieszaninie ludów pośród niego, aby zniewieścieli. Czyli zwróćcie uwagę, to jest Boże przekleństwo, to jest Boży sąd, że mężczyźni niewieścieją. I drugi werset z pięćdziesiątego pierwszego rozdziału, trzydziesty werset. Przestali walczyć rycerze Babilonu, siedzą w warowniach, siła ich wyczerpała się, zniewieścieli. Żyjemy w takich czasach, kiedy mam wrażenie, próbuje nam się pomóc, pozornie pomóc, w taki sposób, że uzasadnia się i znajduje się wymówki w zasadzie na wszystkie nasze słabości, na wszystkie nasze walki, których nie chcemy podjąć, przede wszystkim sami ze sobą. I chciałbym powiedzieć od razu wprost, że mówię do ludzi podobnych do mnie. Mówię do ludzi, którzy zostali wychowywani przez matki w większości. Ja byłem oczywiście też przez ojca wychowywany, ale mieszkałem z matką. I wiem, o czym mówię. Chciałem ci powiedzieć, jeśli boisz się, jeśli boisz się bycia mężczyzną, to chcę ci powiedzieć, że wiem, o czym mówię, bo ten lęk również przeżywałem w swoim życiu i wcale nie było mi prosto. A więc pozornie nam się pomaga dzisiaj. Pozornie nam się pomaga. Mówiąc, że możesz być, yy, możesz sobie wybrać preferencję seksualną. Myślę, mo-, moim zdaniem, nie mówię tego jako żaden naukowiec, jako człowiek, który po prostu wie, co to znaczy doświadczać własnej słabości i z własnego lęku przed tym, żeby być mężczyzną. Powiem tak, myślę, że na sto procent jestem przekonany, zasadnicza większość tych ludzi, którzy są homoseksualistami dzisiaj, to są ludzie, którzy się boją bycia mężczyzną po prostu. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Bo mężczyzną stajesz się wobec kobiety. Mężczyzną stajesz się wobec kobiety. Wobec innej, która musi cię w jakiś sposób przyjąć, musi cię docenić, musi cię uszanować, musi cię rozpoznać jako autorytet. To jest, to jest przerażające. Jeśli nie masz takich wzorców w domu, to jest to przerażające. A nie masz takich wzorców, jeśli jesteś wychowywany bez mężczyzny.
I tak samo jest z zniewieścieniem. Widzicie, czym jest zniewieścienie? Myślę, że zniewieścienie jest po prostu odpuszczeniem sobie walki o to, by stawać się mężczyzną. Na, na tym polega zniewieścienie. Zniewieścienie nie polega na tym, że, że yy, znowu myślę, niektórzy ludzie myślą, że zniewieścienie polega na tym, że no ja już kocham poezję, to chyba już jestem zniewieściały. No wcale nie. Jeśli robisz swoje zadania, jeśli potrafisz zatroszczyć się, wziąć odpowiedzialność, to nie jesteś zniewieściały. Jeśli jesteś wrażliwy, nie oznacza to, że jesteś zniewieściały. Zniewieściałość polega na tym, że nie potrafisz się ogarnąć, że nie potrafisz wziąć odpowiedzialności za rodzinę, za małżeństwo, za firmę, za zadanie, ale przede wszystkim za małżeństwo jednak i przede wszystkim za relację z kobietą. W tym kontekście to się pojawia. Bo to właśnie ta kobieta przeraża. I, yy, i życzę Tobie, jeśli masz takie problemy, życzę Ci, żebyś się nie bał. Życzę Ci, żebyś wziął od Bo- z Bożej ręki to powołanie, jakie masz. To jest powołanie mężczyzny i mogę Ci powiedzieć i potwierdzić na moim, osobi- na, na moim przykładzie, że Bóg błogosławi. Bóg daje pewną wewnętrzną twardość, Bóg potwierdza, że idziesz właściwą drogą. Nawet jeśli jesteś wrażliwy, nawet jeśli lubisz czytać, nawet jeśli piszesz wiersze, to nie są grzechy, to nie jest coś, co sprawia, że jesteś mniej męski. Męskość polega na braniu odpowiedzialności za samego siebie i również, to trzeba dużo wiary do tego, ale tą wiarę, Bóg daje taką wiarę, również za to, na tym, że wychodzisz do kobiety, zaczynasz się o nią troszczyć, zaczynasz ją poznawać, zaczynasz z nią żyć i słuchaj, okaże się, że to jest możliwe. Uwierz mi, a jak boisz się tego, to możesz do mnie napisać na privie, chętnie ci pomogę. Nie bądźmy zniewieściali, słuchajcie, nie bądźmy zniewieściali, nie bądźmy zniewieściali w zborach, bierzmy odpowiedzialność za zbory, ogarniajmy się i, i, i naprawdę niech ten, niech ten świat będzie pełen dojrzałych chrześcijan, którzy biorą, biorą odpowiedzialność, którzy się troszczą, ale którzy są również twardzi, właśnie w tym sensie twardzi, że można na nich polegać. Panie Boże, błogosław nam właśnie taką postawą, prawdziwą męskością, Twoją męskością i utwierdzaj ją w nas, w tym wieku, który ją niszczy, który ją psuje, a który nawet może ją nienawidzi chwilami. Bądź uwielbiony, Panie, właśnie w tym. Z Bogiem, do zobaczenia.